Witam, witam moi drodzy. Nie sądziłam, że mój post na Facebooku wywoła takie kontrowersje. W sumie ja wiem, jak zacząć, żeby wywołać dyskusję. To się w marketingu przydaje, powiem wam szczerze. Niektórzy na przykład robią też coś takiego, że ale ja tego nie popie-, ja akurat tego nie robię, nie mam zamiaru. Niektórzy z facetów, żeby dodać sobie trochę zasięgów i tak dalej, e, pod sprzedaż dodają foty jakichś gołych bab, nie? No. Ja nie jestem za tym. W sensie ja osobiście tego nie robię i nigdy nie zrobię. Ale niektórzy właśnie tak robią, żeby sobie podbić zasie- zasięgi. Niby, bo to jest takie klikalne, nie? Ludzie lubią tanią rozrywkę, lubią kurestwo, to się dobrze sprzedaje, więc no. Wystarczy, wystarczy zobaczyć. Ja nie oglądam telewizji, ale e, jak, jakie są programy w telewizji odmóżdżające, propako-, propagowanie głupoty, e, takich patologicznych zachowań, propagowanie, że tak powiem, takich, e, no, kurestwa też. O tym mówiliśmy ostatnio z, y, w wywiadzie z Angelo w live'ie. No, ale do czego zmierzam? Dodałam posta dzisiaj, dokładnie z godzinę temu na Facebooku, na swoim profilu prywatnym, na temat właśnie um, tego, że dlaczego jak na przykład dodaję jakieś takie posty, wiecie, cytaty, afirmacje, jakieś tam pierdołach, a jak dodam typowo post sprzedażowy, czyli o tym, co robię, czym się zajmuję i tak dalej, to już jest mniej lajków. To już jest tam raptem sześć osiem lajków, a jak dodam jakieś afirmacje, jakieś takie, a, takie motywujące, inspirujące, takie positive vibe, że tak powiem, e, no to wtedy jest lajków od zarąbania, nie? I taką refleksję mam, dzisiaj mnie naszła, że jak to się dzieje, że ci, że ci patostreamerzy, którzy prowadzą swoje streamy i na tych streamach się różne rzeczy dzieją, e, mają najwięcej, mają mega dużo wyświetleń i, i mają donaty i zarabiają średnio od pięciu do dwudziestu tysięcy miesięcznie na takiej, na takiej głupocie, na, na czymś takim patologicznym, co w ogóle nie, nie niesie, nie, w ogóle nie niesie ze sobą wartości, demoralizuje ludzi, demoralizuje dzieci. <laughs> I to jest dla mnie po prostu chore. A jak dodajesz jakieś wartościowe treści, które mają na celu zainspirować, zmienić siebie, zmienić coś w swoim życiu, to wtedy e, już takich zasięgów nie ma. Więc <laughs> musisz walczyć o to, czy musisz. E, no nie ma już wtedy takich zasięgów, nie? Bo jeżeli chodzi o tak, Yy, więc patologia się dobrze sprzedaje. Yy, na tych streamach ja widziałam, zresztą była głośno na ten temat, yy, że tam jakieś gwałty, yy, <laughs> to w skrajnych przypadkach, ale po prostu, wiecie, jakieś live'y po prostu z libacji, jakaś rodzinka patologiczna, a, albo po prostu się y, napierdzielają nawzajem, jakieś bójki. I to ludzie lubią oglądać, lubią tanią rozrywkę, a coś, co jest wartościowe, już nie. E, ale to w sumie myślę sobie, że wartościowi ludzie zawsze cię docenią. To, co robisz. A ja zawsze mam taką... Czekajcie. O. A ja zawsze mam taką... Sorry, bo tutaj była takie mega kałuże i chciałam to przejść. A ja zawsze mam taki... Dużo mam nadziei, że do kogoś to, co piszę, że do kogoś to dotrze, ktoś to zobaczy. Nie wiem, może gdzieś mnie tam po cichu obserwuje i na przykład za jakiś czas napisze i powie, że tak, chcę z tobą działać, kurczę, myślę, chcę spróbować czegoś nowego, chcę zmian w swoim życiu i tak dalej. Więc ta na- mam taką sobie nadzieję, nie? Także, <laughs> ale w ogóle dużo kontrowersji to wywołało, bo tam widziałam sobie, patrzyłam w komentarzach, jeszcze nie napisałam na wszystkie, bo teraz dopiero będę miała chwilę, że to ktoś tam pisze właśnie, że biznesu nie da się robić przez Facebooka, pozyskiwać klientów i tak dalej. Powiem tak, można to robić <laughs> organicznie, ja mam sporo znajomych, co robią to organicznie, sama też to robię organicznie. Poprzez, słuchajcie, poprzez grupę na Facebooku. Natomiast szybciej i łatwiej jest na pewno, na pewno płatną reklamą jest szybciej. To pierwsza kwestia. Dobra. <laughs> Po drugie, no tam powiem wam szczerze, dosyć duża dyskusja się wywiązała, bo tam go, kolega się kłóci z koleżanką w komentarzach, że okej, uważasz, że można robić biznes na Facebooku? Bo on tam właśnie napisał, że żebym pomyślała, żeby się przenieść na inne social media ogólnie, nie opierać się tylko na Facebooku, że ja stoję w miejscu. Że jeżeli będę się opierać tylko na Facebooku, będę stała w miejscu. No nie tylko przez Facebooka, ja też swego czasu, jakiś czas temu też Instagrama, nie? Na Instagramie też. E, tylko na Instagramie leciałam płatną reklamą sobie.
No, to na przykład zainwestowałam pięćdziesiąt złotych w reklamę, tam ustawiasz sobie odpowiedni target, yy, do jakich odbiorców chcesz trafić, na ile dni i tak dalej. Budżet reklamowy sobie ustalasz, no powiedzmy na trzy dni, czyli to wychodzi sto pięćdziesiąt złotych na trzy dni. No i po prostu była w cholerę wiadomości. Ja to robiłam pod y, reklamę na grafikę, nie? Bo można jeszcze zrobić reklamę na post na Instagramie. Ja robiłam na grafikę. <clears throat> Tylko nie może być za dużo treści na grafice, bo inaczej Instagram blokuje, nie? Bo jest za dużo treści niby. Ja tam mam jakieś dozwolone. No to było w cholerę wiadomości. Potrafiłam mieć dziennie, jak dobrze reklama działała i dobrze był target ustawiony, potrafiłam mieć dziennie po osiemdziesiąt sto wiadomości, więc, więc to zajebiście, nie? I z tego można już coś zrobić, urobić, że tak powiem. Więc spoko. Natomiast <laughs> na Facebooku nadal, nadal, nadal Face'a wykorzystuję. Natomiast nie spodziewałam się, że mój post wywoła taką w cudzysłowie kontrowersję, nie? Ale widocznie ten temat był potrzebny. Zresztą mi to już od dawna mi to jakby siedziało to we mnie. I <laughs> dzisiaj pozwoliłam, żeby to we mnie wypłynęło, żeby to ze mnie wyszło, nie? No. <laughs> Ciekawa jestem, co będzie dalej. Dobrze, niech trochę komentarze mi podbijają zasięg. Więc dobrze, bardzo dobrze. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.